W obwodzie przedstawionym na tym rysunku poniżej siła elektromotoryczna jest równa 1,5 V, opór wewnętrzny woltomierza tego nieskończenie wielki, a opór zewnętrzny R duże jest dużo mniejszy od oporu woltomierza. Woltomierz wskazał napięcie 1,2 V. Znajdź stosunek oporu wewnętrznego ogniwa do oporu zewnętrznego R duże. Wypisałem dane. Mamy wielkość poszukiwaną, stosunek oporów. R małe to opór wewnętrzny ogniwa. Otóż autor złośliwie postąpił, rysując ten schemat, bowiem woltomierz tu umieścił w taki sposób, że sugeruje, jakoby woltomierz cokolwiek mierzył na ogniwie, albo siłę elektromotoryczną, albo napięcie na oporze wewnętrznym. A to nie jest prawda. Ten schemat ładnie wyglądałby i nie byłoby takiego sugerowania na siłę złośliwego, gdyby był narysowany w ten sposób. Ten woltomierz przeniosłem. Zobaczcie, że te punkty i ten punkt i ten punkt stykają się z końcami oporu R duże. Analogicznie jest to na tym rysunku drugim. Siła elektromotoryczna E ogniwa, opór wewnętrzny R małe, plus minus przyjąłem tak jak to widzimy. Prąd elektryczny wypływa z ogniwa i płynie. Mamy tutaj węzeł, ale nie rozgałęzia się w węźle ten prąd z tego powodu, że opór woltomierza jest nieskończenie wielki. Przez woltomierz prąd nie płynie. Cały prąd, który wypłynął z ogniwa, płynie przez opór zewnętrzny R duże. Popatrzmy, co mamy na karcie wzorów. Prąd elektryczny. I tu mamy związek siły elektromotorycznej z napięciem na baterii. Siła elektromotoryczna i RW to napięcie na oporze wewnętrznym, a U to napięcie na oporze zewnętrznym. Skorzystamy z tego wzoru. Zapisując go, wprowadziłem opór wewnętrzny R małe, pozostałe wielkości tak samo oznaczyłem. Ponadto napięcie na oporze zewnętrznym jest równe I razy R. Prąd, który płynie przez ten opór, natężenie prądu, który płynie przez ten opór, razy wartość tego oporu. Wyznaczam z pierwszego R małe, z drugiego R duże i znajduję stosunek. Proszę zwrócić uwagę, wszystko jest znane. Podstawiamy dane i po przekształceniach znajdujemy, że ten stosunek jest równy 25 setnych.